Siemanko, jest Kiku, witam was dzisiaj. Mam nadzieję, że Shaggy V Matt połączyli siły. Tak, zostawcie sobie lajka. Zostawcie sobie lajka, bo spotka was też sama. Dzisiaj gramy z Shaggy, bo jak coś to hitbox dzisiaj. A jak coś, to wszystko tutaj działa. Mam, nie robię misów przy hitboxie. Tak, zostawcie sobie lajka. I, i co dalej? I zaraz. No jest jakiś dialog, ale nas interesuje. O, i patrzcie sobie, mogę tak klikać. Mamy jakby Shaggy kudłaty, naszego kudłatego i Mata. Dawaj. Ale kozacki rytm. O kurde. Kurde, z gry wyszłem. Przypadkiem z gry wyszłem. Muszę uważać, że klikam. Ale kozacki pojedynek. High score trochę jest na minusie, ale trudno. I tak gra nam się i tak trudno. A teraz nie na high score tak na minusie. Teraz jest dobry. Okej. Ale kozacki rytm jest. Ludziska mówi, że to jest kozacki mod, to go nagram. Tak, nie, bo to jest kozacki mod. O kurde. Okej. Zaraz się widzimy. Okej, już jestem. Mamy naszą rozmowę, ale nie ma co chodzi. O kurde! Ty, ale ten mod mnie popalił. Ale mod teraz mnie popalił. Okej, ja mam tyle palców. Mam tyle palców. O kurde! Ale lecimy!
Ocie panie! Widzicie, że Matt jeszcze nie został reklamie u mnie. Nagrywa się, nagrywa. O kurde, ale to daje. Ale daje. Naprawdę to jest ciężki mod. Naprawdę ciężki mod, ludziska. No co mnie pokonuje? E! Nie. Dalej. Maszyna zabójcza. Ludziska, maszyna zabójcza. To już ludziska to są, to jest maszyna zabójcza. Zabójcza. O, się. No, nagrywa się. Naprawdę coś ciężkie. Ludziska, ja nie, ja nie teraz mówię, bo ja tak słucham. Jo pierdziel, ale naprawdę daj ludziska, on lepszy od tego, co nagrywałem Mata. O kurde, ale misów.
Ja nie chcę dednąć. Mat, nie chcę dednąć. Okej, zaraz się widzimy. Okej, jesteśmy już w trudniejszej części tego. Boyfriend. Gdzie on zginie i tak ma, i tak się odrodzi. I to jest już cięższe. O kurde, to jest ciężkie. To już cięższe już to jest. Nie chcę dednąć. Ludziska boję się dednąć tak. Jezu, to jest ciężkie, kurde, naprawdę. Nie musisz mi tutaj nie przeszkadzać. Ale to jest duet. Jeszcze? Jeszcze leci? O kurde. Pff, ale, ale to jest pojedynek. Co? Ej, ludziska, to jest naprawdę ciężkie. Już koniec.
Okej, zaraz się widzimy. Mam jakiś dialog. Co dalej? Co, ten hand? Ej, koniec. Fredbear. Co dalej? Co ty? Jeszcze dostaliśmy? Eee, Okej. Dziękuję za oglądanie, zostaw suba, lajka i elo.